Ale ładnie tańczą dzieci.
Kręcimy się dookoła.
W kółeczko się kręćcie.
Kręcimy się. Kółeczko.
O, ślicznie. <laughs> Ojej, jak ładnie dzieci. O! <laughs> Przerwa na chipsika? Piłeczka też tańczy. Oj!
Da, ten sprzęt to coś normalnie.
Nie no, internet.
Pasuje, nie? Co to jest?
Ale Luksandra samych kawalerów ma dzisiaj, nie?
<laughs> I skaczemy teraz. Skaczemy wszyscy, dobrze? Ślicznie. Antoś, skaczemy?
Trzech facetów.
Ładnie, super.
Nigdy. A zobacz, tu jak młodzież wcześniej zaczyna.
Do wyboru do koloru.
Skaczemy wszyscy, super! Super, kto wyżej? Ale fajnie. <laughs> Super. <laughs> Ej, kręcimy się na głowie. <laughs> Żartuję, skaczemy, tak? Super. O, następna piosenka.
Ej, bu!
<laughs> Uwaga. I bach! <laughs> Wszyscy bach! <laughs> Wszyscy leżą, bach! Jeszcze kółeczko? <laughs>
Kółeczko.
Ale super!
No trzeba się posilić, energetycznie.
W takich tańcach.
Ale jak... Ej, Ewela, zobacz ich. To nie jest przypadkowe, wiesz? Tańczymy w kółeczku.
Ale tutaj na trawce, tak? Tutaj będziecie tańczyć?
Ślicznie. Bo jak się przewrócicie, to trawka jest bardziej miękka, tak? Ale fajnie. Oj! Ojejo.